Witam wszystkich serdecznie. W Bleach Souls, gierce darmowej, która gdzieś tam z Dawidem uciekła. Jesteśmy bardzo ciekawi, co to jest w ogóle, bo to jest chyba jakaś manga z animą. Z tego co kojarzymy, natomiast nie jesteśmy fanami mangi ani anime. Aż tak, żeby ją rozpoznawać. Zobaczmy sobie, o co tu chodzi, chociaż jakieś tło fabularne. Okej, mamy różnych bohaterów. Czy to będzie jakaś bijatyka? Tak to wygląda. Wszyscy mają miecze. Gra jest darmowa, więc pewnie są jakieś opcje zakupowe. Zobaczcie, no jest ewidentnie jakaś bijatyka chyba. Czyli co, bohaterów będziemy sobie kupować? Odblokowywać. Widać, że mają jakieś tam niestworzone moce. Okej, skipniemy.
ブレイブソウルズ。
Bleach Brave Souls. Ale wygląda, powiem wam, tak staro ta gra. Dobra, agree. E, a nie, to nie, niekoniecznie. Global. Okej. No widać, że ona jest, ta gierka jest chyba stara, ale powiem wam, że nigdy jej nie widziałem nawet gdzieś, wiecie, w tych... Yy... O, coś się podwiesiło na chwilę. No nic, w każdym razie zobaczymy sobie. Nigdy jej nie widziałem jakoś. O, login error, czyli już może w ogóle ona nie, nie działa już ta gierka. Może dlatego, powiem wam, jest...
ブリーチ、ブレイブソウルズ。
Może dlatego jest, wiecie, problem z logowaniem. No, nie, idzie do przodu. Hmm, ciekawe. Okej, coś tam sobie dociąga. Dobra, jakieś imię musimy sobie wpisać. Jesteśmy O G G G G G. To nie ma na to czasu, wiecie, żeby tu się bawić w jakieś wpisanie. Okej. Okay. <laughs> Gościu wjechał.
Dobra, mamy jakieś coś. Ability to see ghost, czyli widzi duchy. Okej. Nie będziemy tego czytać, wiecie. No generalnie jest to pewnie związane z ich jakąś mangą albo anime. Tutaj bardziej, kurczę, wiedzą, wiedzą ci, co, się, co siedzą w anime i w mandze, na pewno o co tu chodzi. Jakie są kulisy tej serii. Natomiast rozumiem, że to będzie trochę takie właśnie nowelowe, ale będzie też jakaś bitka. Dobra, wiecie co, pominiemy sobie, bo tu będziemy tak gadać.
さっさ と始め ようぜ。
Dobra, mamy ciosy z liścia. Zbieramy monetki chińskie, czy tam japońskie. Mamy życie. Okej, stage pierwszy, teraz mamy jakiegoś bossa. Skipnijmy sobie. Czy ja mam jakiegoś, kurczę... A to był boss? No to jakiś słaby ten boss. Ciekawe, że dasha nie miałem żadnego. Skipnijmy.
悪いな。まだ死ぬ気にはなれねえんだ。
Czyżbyśmy mieli różnych bohaterów? Okej. Dobra. O, mamy jakieś summony. E? Aha, tu mamy shop summons, okej. Characters. I co to będziemy mogli wtedy swapować sobie na, na innego bohatera, zależnie od sytuacji. System gwiazdkowy, znany, tak bardzo znany z tych wszystkich farmerskich gierek na, platfi-, na platformy mobilne. No i kogo byśmy chcieli sobie tu próbować? Ten jest dziarski. Okej.
I co? Ja go mam po prostu? Od tak? Za free?
ナオ・ディアブロ。
Del Diablo.
パソ・イスキエルダ・デル・ディアブロ。
O, dobrze wybrałem. Szatan wcielony. Czad. Pięciogwiazdkowy bohater, czyli ma w skrócie pierdyknięcie na pewno. Jakąś tarczę ma, diabelską widać. O, tu już wygląda gorzej. Dobra. Teraz mówią, żebym domek tutaj. Edit. A, czyli mogę mieć trzech. Trzech ziomków mogę mieć przy bitce. E, powiem wam, że to ciekawe. Nie wiedziałem, że taka gra, taka farmerska, znana z komórek, powiedzmy, jest na PlayStation. Dobra, story missions. Quests. Pewnie będziemy mieli jakieś P V P później. Dobra, czyli to są takie typowe stage, które się robi. Są, widać, że są znaczniki czerwone. Widzicie? Jest czerwony, więc pewnie jest system yy, kolorowy. O właśnie, to o czym mówiłem, czyli niebieskie postacie klepią mocno, czerwone.
さっさと始めようぜ。
Fioletowe nie. Czyli my duży damage bierzemy. Ok, czyli bierzemy tego ziomka, ale on ma ciosów. O, ma dasha, świetnie. Ło! Ten to chłop jest mocarny. Na hita wszystkich ściąga. Mocarz. A, zapomniałem, że to są to są skille, nie? I co? Będzie bosik od razu. To co? Zrotujemy bossa. Chodź, bosik. No dwa hity. No teraz to jest banalnie prosto wszystko. Dobra, skipniemy.
問題ない。
First clear, czyli po prostu możemy sobie powtarzać takie dungi czy tam questy, żeby wbijać, pewnie farmić jakieś rzeczy, jak to w takich grach. Dobra, wszystko kumam. Home.
Czyli power-upy. No taka typowa, wiecie, gierka farmerska. Tylko ciekawy jestem, jak to później. Co tam, jaki jest endgame tego? Czy to są jakieś super trudne dungi, czy jest P V P i tak dalej, i tak dalej. Zaraz zobaczymy, mam nadzieję. Ale powiem wam, że nie wiedziałem, że w ogóle jest, że w ogóle jest taka gierka na PlayStation pięć darmowa. Ona mi jakoś nigdy w tych, jak żeśmy przeglądali z Dawidem te darmowe gierki free to play, to nigdy jakoś nie widziałem jej. No niestety musimy poczekać, aż się dociągnie. To trochę takie dziwne, że gra się ściągnęła, a jeszcze się coś tam dociąga. Rozumiem, że jakieś kolejne levele. Natomiast nie ściąga się to za szybko, nie wiem czemu, pomimo że łącze mamy mocne, to widzicie tutaj dwieście mega to jest praktycznie ułamek sekundy do ściągnięcia, no ale może serwery są gdzieś tam w Japonii, czy łączy się gdzieś tam bardziej z, z Azją, więc musi to potrwać. No ciekawe, powiem wam. Każdy bohater ma widać skille odnawialne i zwykły podstawowy atak plus dash. Nie jest to głupie. Ciekawe, czy w trakcie na przykład jak nam zginie jakiś bohater z naszych, to ciekawe, czy możemy się automatycznie przełączyć na następnego. Chyba tak, co? Skoro że możemy mieć trzech w party, to całkiem prawdopodobne. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie w ogóle tą grę, czy mieliście okazję i przyjemność. Bo powiem wam szczerze, że pierwszy raz na oczy widzę i pierwszy raz słyszę o takiej darmowej pozycji w, w sklepie PlayStation. Bardzo ciekawa sprawa. No strasznie długo się wczytuje, no nic nie poradzę, musimy przecierpieć. Najwyżej przewincie troszeczkę materiał do przodu, ja już nie chcę tu ciąć, bo to może się, wiecie, wrzucić się może momentalnie, tak jak widzicie teraz mocno przyspieszyło. Także mam nadzieję, że zaraz będziemy mogli zobaczyć sobie dalej, co tutaj słychać, co się dzieje. Ale powiem wam, że hmm, zapowiada się ciekawie. Znaczy generalnie schemat jest taki bardzo stary i banalny, że wiecie, macie stage, macie jakąś tam historię, przechodzicie przez checkpointy do następnego rozdziału, do następnego rozdziału, walka z bossem, czyli macie dwa stage normalne plus boss battle na końcu.
I tak przewijacie się dalej. Tam było widać w menusach, że jest główny wątek, czyli główna linia, jest linia poboczna też i dalej już nie spojrzałem, bo szybko ekrany się zmieniały. Zobaczymy zaraz, jak się załaduje, co my mamy w ogóle w menusach. Czy jeszcze nas będzie prowadzić za rękę, czy już nie? Czy już da nam wolny wybór gierka? Dobra, kończy się ściągać. Także mam nadzieję, że za sekundę zobaczymy, o co tu chodzi. Oho. Tu nam się odpaliła strona. Dziękuję, nie chcę. pięćdziesiąt gemików dostaliśmy. dwieście tysięcy jakiś tam pierdół. Możemy sobie jeszcze charakter jeden kliknąć. Dobra, ja bym chciał ten charakter, serio. Czyli co, mogę sobie po prostu wybrać, czy mam spina? dwieście pięćdziesiąt, dziesięć tych, ok. Tu mamy wejście za free. Pięciogwiazdkowego wy-, wylosujemy, ok, no to rolujemy. Czyli rozumiem, że te pięciogwiazdkowe są najlepsze postaci, tak?
わしの後ろに立っておれ。
O! Sajin. Mamy Musashiego typowego. Ok. Dobra. Czyli możemy go dodać do naszego party. Tutaj wszystko za tą walutę premium pewnie. Znaczy premium pewnie to są te plusiki, a te gemy, a jeszcze mam pięćdziesiąt ticketów. Gdzie te tickety można zużyć? Jestem bardzo ciekaw. Premium Summons, tak jak widzicie, o, Summons Ticket. No jak nie mam Summons Ticket? Mam pięćdziesiąt jakichś ticketów. Dobra, wyjdziemy z tego. Tu jeszcze coś free mam. Akcesoria, ok. dziesięć summonów za free. No i? I mamy jakąś książkę.
Rozumiem, że to są jakieś rzeczy, które można wkładać na postaci. Headbanda. Są, są jakieś takie, widzę, lepsze jakiegoś. O, to widzę, jest taka dosyć złożona gierka. Okej, dostaliśmy jakieś pierdoły, że tak się wyrażę. Co, wszystko? Tu wszystko. Teraz tu to pewnie nas przeniesie do strony zakupowej. A nie. Dobra, możemy to sobie skolektować. Tu mamy wszystko zrobione. Zobaczcie, gift boxa mamy siedemdziesiąt siedem sztuk czegoś. Ale nie wiem czego. Dobra. Są jakieś rzeczy, zobaczcie, sprzed trzech miesięcy. A my żeśmy w tą grę w ogóle nie grali. A nie ma tutaj, że możliwości odebrania wszystkiego. O matko, nie mówcie, że ja to muszę przeklikać. Nie ma, nie muszę. Collect all. Cokolwiek to znaczy. I tu też zrobimy collect all. Patrzcie, możemy sobie summonować jeszcze ma-, ma-, masę rzeczy. Tu mamy jakieś tikety. Nie będziemy oczywiście tego teraz otwierać. Może zrobimy sobie jakiś unboxing kiedy indziej. Natomiast e, gdzie my tu mieliśmy drużynę? Tutaj. Patrzcie, ile mamy ziomków. Weźmiemy sobie tego psiaka i zamienimy sobie, weźmiemy sobie lidera, wywalimy. Dobra, nie chcę, nie chcę, nie chcę tego. Mamy mocarzy samych na, na przedzie. No i spróbujmy zrobić jakiegoś questa jeszcze. Może. A, mieliśmy jeszcze zobaczyć, czekajcie, co jest jeszcze do zrobienia. Quest. Są jakieś Chronicle, Substories, Co-op jest, proszę bardzo, rajdy. Eventy. Hmm, czyli wychodzi, że to nie jest P V P raczej, tylko jest co-op. A to bardzo ciekawe, powiem wam. Dobra, lecimy z trzecią pozycją. To będą czerwoni, czyli na czerwonych działają niebiescy? Niebiescy chyba, tak? Dobra. Lecimy z tymi wrotkami.
Zobaczymy, jak nasz Musashi będzie przycinał. Dobra, to sobie przewiniemy, bo to jest dla mnie mało istotne. Ale mamy miecznika. A zobaczcie, mamy coś takiego jak L trzy Auto. Ale super sprawa. Patrzcie, co on robi. Czyli można też grać w auto. No zobaczymy, jak sobie z bossem poradzi. Kurczę, a tu mamy teraz dwóch? O, na hita. A, i to fajnie, że mamy automat też. Powiem wam, że to jest, to jest bardzo pomocne przy takich powtarzalnych questach, dungeonach i tak dalej. To jest naprawdę super sprawa. Bo nie trzeba, wiecie, ciągle tych gałek trzymać, biegać gdzieś tam do przodu. A czy my mieliśmy pomagera? Pomagiera? Czy ja źle widzę? Zróbmy sobie jeszcze z dwa quesciki może po kolei. Albo polećmy do bossa. Ale że jest auto, to powiem wam, jest super. Naprawdę. Dlaczego? Dlatego, że no nie trzeba biegać wszędzie. Weźmy sobie tego miśka, bo ten jest tu mocarny. Widać, że on tam wymiata skillami. Jeszcze się zbufował. Tam jakąś ładuje mu się, zobaczcie, widzieliście? Czyli on jest na niebieski, na czerwone. Tu mamy jakiegoś pomagiera. Nie wiem, czy widzicie, że mamy drugą osobę chyba, która nam pomaga w grze. Widzicie? O, ten jest twardszy. No ale niestety się przewrócił. Kurczę, no fajna sprawa, powiem wam. Ciekawy klimat jest w tej grze. Patrzcie, tu ludzie widać grają. Rank szesnaście. Dobra, ja nie będę ich dodawał, bo tamtego niechcący dodałem. Potem może wiecie jakieś... Lecimy z następnym questem. Wyczyścimy sobie drzewko. O, zobaczcie, tutaj mamy... Zaraz będziemy mieli jakiegoś większego koksa. I co? Tu nie trzeba było się prać, tylko po prostu historyjka była, tak? No i mamy teraz bossa. Okej. Jedziemy. Gramy na naszego koteła. Koteł, koteł będzie. Teraz już nie mogę tego przestawić, okej. Ale nasz koteło, pieseło, czy to jest lis, czy wydra, będzie naszym bossem tutaj, powiem wam. Lecimy w automacie. On tu zawija wszystkich na chwilę, na dwa skille. Patrzcie, jeszcze mu się coś resetuje. I ma jakiś pasek, który mu się ładuje. Widzicie? U góry takie jakby łezki fioletowe.
Dobra, teraz jesteśmy, nie, mamy też jakiegoś pomocnika. El Mateo, cokolwiek to jest. No, tutaj na razie żadnych wyzwań. Myślę, że to jest banalne.
帰還するとしよ
Okej. Wiecie, na pewno najlepiej wbijać najlepiej wbijać levele na tych postaciach, którzy ma, które mają. I co, mamy następny quest? Aha, dobra, okej. No, no zróbmy jeszcze parę może. Zobaczmy, jak tam czasowo to wygląda. dwadzieścia dwie minuty, no najwyżej się znudzicie tym. Aha, czyli to tylko była gadka. Okej. Lecimy dalej. Tu są zieloni, a na zielonych działały fiolety, tak? Dobrze mówię? Eee, nie, fiolety, tak, okej. Nie, niebieskie. Nie, niebieskie na czerwonych, czerwone na zielone. Czerwone, okej.
う。よし、じゃあ始める。
Czerwone, czyli... Czerwone czy niebieskie? Czy fiolety? Czy... A zobaczmy jeszcze fioleta. Nie, czerwonego. Dobra, czerwony, bo widzicie, myli mi się. Okej, mamy jakiegoś pomocnika? Mamy. Mamy miecznika do pomocy.
粉砕する。
I co już? No, wygląda na banalne, powiem wam.
問題ない。
Przynajmniej na razie. Wiecie, jak to jest w takich grach, że yy, początkowo jest bardzo łatwo, szybko wbijacie sobie levele i tak dalej, i tak dalej. Natomiast potem zaczynają się schody i grind, nie? Także tak to mniej więcej wygląda. Dobra, myślę, że... O, mamy jednak versus, patrzcie. Arenę mamy. Dobra, a zróbmy sobie versus. Zobaczmy, jak to wygląda jeszcze. Jeszcze tylko to. Eee, ranking. No dobra. Prepare. No tutaj nic nie zmieniamy. O, tutaj widzę jakieś koksy są. Okej, ale wejdźmy do... Pobijmy się z takim. Ile my mamy ticketów w ogóle? pięć. My, nasza siła jest sto szesnaście. Aha, to może jednak nie, bo zobaczcie, tutaj mają total power. Aha, bo my żeśmy nie zrobili tego.
Dobra, weźmy sobie naszego... O, i tu jeszcze możemy mu akcesoria dać. On ma niebieskie, ale nic nie ma. Dobra. Weźmy sobie, zobaczmy po prostu, jaki będziemy mieli power. Weźmy sobie tego. A czemu ja lidera nie mogę zmienić? Mogę. No to weźmiemy sobie tego, bo on jest najbardziej wypasiony. I zobaczmy, jaką mamy siłę wszystkich naszych ziomków. osiemset siedemdziesiąt osiem. Także myślę, że w ogóle nie... Chociaż dla, dla fanu. Zobaczmy sobie jeden jakiś meczyk z pierwszym z brzegu. I ty, czy też będzie auto? Oczywiście zrobiliśmy jakiś questa. A i oni się piorą między sobą. Okej. I to jest full auto. Tutaj nic nie możemy zrobić. O, nasi giną już. Chłopaki pozamiatane są. Tu mamy jakąś piłkarkę, ale nas zmłócili. Zobaczcie, mieliśmy połowę mniej siły, a praktycznie żadnego damage'u żeśmy im nie zrobili. Okej. To już wiemy, że P V P jest spoko. Czyli to jest taki typowa gierka, jakich pełno na, w systemie mobilnym, na komórkach. Ale jest z twistem, taka ciekawa, powiem wam. Także może do niej będziemy wracać co jakiś czas, żeby sobie popatrzeć. Ja się dzisiaj pożegnam, bo to odcinek już jest przydługi i do zobaczenia w następnym.